Lato, upały, gdzieniegdzie gdzie podtopienia. Lepiej spędzić ten czas w klimatyzowanej sali kinowej. Najlepiej całe dnie. Od tego jest festiwal Nowe Horyzonty. Oczywiście filmy i wydarzenia towarzyszące też są istotne, i żeby to udowodnić, to na nich, a nie na klimatyzacji będę się skupiał. 24. edycja festiwalu Nowe Horyzonty rozpoczęta, i to o niej będzie dzisiejsze coś obejrzanego. Ja nazywam się Józef Poznar. Zaczynamy! La photographie c'est la vérité. Et le cinéma c'est 24 fois la vérité par seconde. It's very hard, very hard to make a movie period. To make a good movie it's really a question of luck. Coś obejrzanego. W tym roku filmów otwarcia było aż dziewięć, ale to na jeden z nich bilety wyprzedały się w 10 sekund, a pozostałe miejsca rozeszły się w mniej niż sekundę. Klasyczny pokaz w sali numer 1, czyli Rodzaje życzliwości, Kinds of Kindness w reżyserii Jorgosa Lantimosa. Samo to nazwisko już od kilku lat gwarantuje tłumę w sali kinowej, ale zaraz po Oscarach, znowu z Emmą Stone i Willemem Defoe, no, murowany sukces kasowy, nawet Pomimo niespecjalnie przychylnych recenzji płynących z kan, Lantimos jest twórcą z dość umiarkowanym progiem wejścia, zwłaszcza jego późniejsza twórczość. Może bardziej faworyta niż biedne istoty mogą uchodzić za całkiem przystępne filmy, zwłaszcza w porównaniu z jego wcześniejszymi obrazami. I im bardziej będziemy zanurzać się w przeszłość, tym trochę trudniej i dziwniej się robi. Szczególnie jeżeli wliczamy krótkie metraże Greka. I rodzaje życzliwości są specjalnym ukłonem w stronę miłośników tych dziwnych, urywkowych, tych wczesnych oraz tych krótkich filmów. Kinds of Kindness to w zasadzie trzy krótkie historie opowiedziane jedna po drugiej, które łączą podobieństwa stylistyczne, wzajemne motywy oraz ci sami aktorzy wcielający się w różne role fabularnie też jest to to samo uniwersum aczkolwiek to powiązanie jest delikatniejsze i mniej znaczące niż na przykład w trzech kolorach Kieślowskiego i to porównanie nie bierze mi się znikąd i wybrzmi mocniej przy kolejnym opowiadanym filmie. Natomiast w przypadku rodzajów życzliwości myślę, że można się dopatrywać punktów stycznych z późną twórczością pana Krzysztofa, zwłaszcza w dekalogu, eksplorującym motywy metafizyczne i zastanawiającym się nad tym, jak sfera duchowa kształtuje tę świecką stronę. Oczywiście to moja interpretacja i Kinds of Kindness to antologia bardzo skora, do jak najrozmaitszych wytłumaczeń i kompletnie krygująca się przed jednoznacznością. Chociaż niewątpliwie religijny kierunek wysuwa się w analizie na pierwszy plan. Trudno od tego uciec, skoro nawet w słowie poświęcenie znajdziemy Boże odwołanie. Ale to, które są to religie, i czy ich brak i jak to należy odczytywać, to już będzie leżało w indywidualnej wrażliwości widza. Pierwsze skrzypce ku zdumieniu wielu gra Jesse Plemons, a nie dotychczasowa muza Emma Stone, która wychodzi na prowadzenie dopiero w trzecim rozdziale. W pozostałych to Plemons jest cały czas na pierwszym planie doskonale uosabiając klasycznego Lantimowskiego tragicznego bohatera, biernego, skrzywdzonego najbardziej przez samego siebie niż przez otaczającą resztę. I każdy z tych mini filmów rozpoczyna się względnie normalnie, testując naszą cierpliwość na to, kiedy rozpoczną się prawdziwe dziwnostki. I po mistrzowsku są one nam konsekwentnie zajawiane, zanim po dobrej chwili uzbieramy wszystkie okruszki, oznajmiając to cichym, co jest wymówionym pod nosem. W pierwszej opowieści, zatytułowanej Śmierć RMF, która wcale nie jest komentarzem na temat polskiego rynku medialnego, żyjący amerykańskim snem Robert, grany przez Jesse'ego Plemonsa, wiedzie dostatnie życie i może się nazywać człowiekiem sukcesu. Sukcesu, za którym stoi jego szef Raymond, który w drobiazgowych szczegółach, Planuje jego życie, pozbawiając go decyzyjności nawet w aspektach żywieniowych. Jednak, gdy wymaga od Roberta wykonania zadania innego niż wszystkie i przychodzi moment niewykonanej próby, to zwalnia go z tego obowiązku i porzuca, jak bardzo surowy ojciec. Ale zyskana natychmiast wolna wola jest daleka od ideału. I rzeczywiście nie trzeba się za bardzo doszukiwać, żeby dostrzec podobieństwa do historii Abrahama, Mojżesza czy nawet Jezusa Chrystusa. Z drugiej zaś strony są to mechanizmy relacji z siłami wyższymi, które były eksplorowane w różnorodnych mitologiach, zwłaszcza tej greckiej, po którą Lantimos dość często sięga. Tutaj także eksploruje i poddaje w wątpliwość istnienie bezwarunkowej miłości, oraz oddania czy cenę akceptacji i istnienia w społeczeństwie. Oczywiście tym samym nie stroni od pokazywania niebywale graficznej przemocy, czy seksualności jeszcze bardziej frywolnej od tej, co była w biednych istotach. Przełamuje i eksploruje tabu, ale tak z głową, a nie w imię samego przełamania, jak to kiedyś robił Tomasz Wasilewski w głupcach. Przypowieści Jorgosa nie wyskakują z oczywistym moralitetem na końcu, ale skłaniają do sprzecznych refleksji i być może wewnętrznego rozdarcia, zwłaszcza gdy tak jak tutaj są prezentowane po sobie. A to wszystko jest niesamowicie dobrze zagrane przez diabelnie utalentowaną obsadę, po której widać, jak dużą frajdę mają zgrania tak dziwnych rzeczy. Jest to nakręcone z rozmachem i brawurą Lantimosa, który wbrew konwenansom, w kluczowych momentach, stroni od skupiania się na twarzy, preferując zatrzymanie się na szyjach lub łydkach. Można mieć poczucie, że czek in blanco, otrzymany po faworycie, wszak rodzaje życzliwości kręcone były przed premierą biednych istot, postanowił skapitalizować, kręcąc niezrealizowane dotąd pomysły i krótkie metraże z czasów młodości. I wychodzi mu to bardzo dobrze. Nie sili się na wybitność i przeskakiwanie własnej poprzeczki, co dla wielu może być sporym zarzutem. Dodajmy do tego fakt, że filmy antologiczne raczej co do zasady cieszą się mniejszym uznaniem. No bo nigdy nie wiadomo, jak to oceniać, jako spójną całość, sumę składowych czy całkowicie osobno każdy z czynników. To wszystko tłumaczy, dlaczego dla znacznej części widzów rodzaje życzliwości mogą uchodzić za delikatne potknięcie, czy może nawet w topę. Ale fani Lantimosa powinni być zachwyceni, dostając wszystko to, czego mogli oczekiwać, oraz to, czego nawet nie wiedzieli, że mogli chcieć. Najbardziej wrocławskie pytanie około filmowe, jakie można zadać, to oczywiście: e, Co pan sądzi o formie dzisiejszego polskiego kina? A po obejrzeniu najnowszego filmu Jana P. Matuszyńskiego, zatytułowanego Mingun, odpowiedź też jest jak z tego mema: No nie tak miało być. Chociaż trudno stwierdzić, jak w zasadzie miało być. W swoim logline i fotosach wszystko zdaje się być tak, jak być powinno ładnie. Tak zachodnio wręcz temat poważny, wielokulturowy, Marcin Dorociński w roli głównej, a jednak ten film siada, siada i rezygnuje. Frustrował mnie i, i dalej frustruje seans Minguna w dużej mierze dlatego, że na początku otworzyłem na niego swoje serce, dałem mu szansę i dałem się ponieść tym emocjom. A Matuszyński to wszystko wziął, zwinął w kulkę, zadeptał i z uśmiechem na twarzy powiedział: Taka już moja natura. Bo zaczyna się sympatycznie, by od razu uderzyć dramaturgią i powagą. Ojciec traci córkę. Śmierć przychodzi nagle, niespodziewanie. To w jaki sposób ta przytłaczająca proza życia została uwieczniona, zarezonowało ze mną. Do tego stopnia, że pomyślałem sobie, trochę Kieślowskim zalatuje. A to jest spory komplement z mojej strony. Jednak fabuła zawiązuje się w momencie, gdy przylatuje dziadek dziewczynki ze strony matki wywodzącej się z Hongkongu i upiera się miałem sen, trzeba zrobić Mingun. A czym jest Mingun? Obrzędem pogrzebowym, balansującym na granicy zabobonu, co też pada w filmie, polegającym na tym, że po śmierci młodej samotnej osoby trzeba znaleźć inną zmarłą samotną osobę i pochować je wspólnie, aby razem mogły się cieszyć wiecznością. Czy będzie to służyć jako punkt wyjścia do eksplorowania radzenia sobie ze stratą, do zakopywania toporu wojennego? Czy może w stylu Kieślowskiego dostaniemy złożony portret psychologiczny, delikatnie ocierając się o metafizykę, wykorzystując do tego śmierć ukochanej osoby? A skądże? Od tego jest niebieski albo bez końca. Co zatem dostajemy? Czasem komedię pomyłek, czasem komedię romantyczną, czasem zagubienie się w scenariuszu i zapędzenie się w kozi róg, w którym trzeba uciekać się do sporych fikołków, żeby ta fabuła jakkolwiek mogła się zakończyć. W pewnym momencie byłem pewien, że oglądam jakąś dziwaczną scenę snu, która przybierze albo makabryczną formę, albo będzie momentem olśnienia dla głównego bohatera, no i wrócimy do, do konwencji z początku. Ale trwało to tak 5 minut, 10 minut, 20 minut. Po pół godzinie zrozumiałem, że to nie żadna scena snu, tylko tym właśnie ten film się stał. A stał się kompletnie głuchy na wyczucie tonu, którym operuje. Stał się pokracznym snuciem donikąd, pozbawionym emocjonalnego ładunku i, i głębszego sensu. Stał się opowieścią tak przewidywaną, a zarazem sięgającą po tak naiwne i zbyt wygodne dla fabuły rozwiązania, że trudno było uwierzyć, że oglądamy skończony film, a nie drugą czy trzecią wersję układki, po której następuje pytanie, no co teraz z tym mamy zrobić. Matuszyński jest utalentowanym rzemieślnikiem i to widać w każdym obrazie, który tworzy. Niestety cierpi na bolączkę, która dotyka wielu utalentowanych reżyserów w Polsce. Jest na tyle dobry, na ile mu pozwoli scenariusz. W ostatniej rodzinie miał rewelacyjną historię opartą na faktach, którą wystarczyło delikatnie przypudrować i filmowo uelastycznić, żeby stworzyć jedną z najlepszych polskich produkcji ostatnich lat. Żeby nie było śladów, historii ponownie bazujących na faktach i może też takich czasów, w jakich mu przyszło to kręcić, że jednak pomimo najszczerszych starań, mimowolnie wpadł w kategorię kina patriotycznego. Chociaż może to nawet nie to. Ostatnia rodzina, choć była historią bardzo hermetyczną, lokalną, tu dla nas w Polsce oczywistą, to jednak wydaje mi się, że uzbrajała widza niezaznajomionego z tematem we wszystkie narzędzia, aby od, odszyfrować ten klucz polskości i zrozumieć, co takiego fascynującego w tej rodzinie było. Żeby nie było śladów z kolei, mierzyło się z historią znaną, w pewnej mierze nawet mitologiczną dla najnowszej historii Polski i nie umiało tego obejść czy przeskoczyć. Z szacunku do zmarłych i żywych, nie uczynił z tej ciekawej historii ciekawej filmowo-historii. Natomiast w Mingunie, no oprócz dowiedzenia się o istnieniu takiego ceremoniału, jakim jest Mingun, z tego filmu w zasadzie nie płynie nic. Jest pusty, chociaż próbuje stworzyć eteryczne wrażenie, że jest o czymś niemożliwym do pojęcia rozumem. To drażni na tyle, że dalszą część seansu spędziłem na rozmyślaniach, hej, tak, chyba według polskiego prawa nie można sobie tak po prostu wziąć pod pachę urny z prochami i trzymać ich w domu. Albo jakim cudem dwóch obcych mężczyzn może sobie po prostu wejść do prosektorium, o, do chłodni i tak o po prostu przeglądać różnorodne zwłoki w poszukiwaniu idealnego truposza dla swojej truposzki? To logiczne niuanse, które w lepszym filmie można byłoby wybaczyć czy uznać za element magicznej konwencji, ale niestety w Mingu nie są zwyczajnie scenariuszowym lenistwem. Co jest i tak lepsze od potraktowania np. procederu handlu ludźmi jako punktu wyjścia do super śmiesznego gagu, co też w tym filmie się dzieje. Co najciekawsze, moim zdaniem, to fakt, że Mingun jest filmem, w którym można co do sekundy odnaleźć moment bezpowrotu, od którego należy porzucić wszelką nadzieję. Jest to scena, w której główny bohater otwiera skrzynkę na listy i znajduje w nim list zaadresowany do swojej córki, informujący ją o otrzymaniu stypendium z Akademii, czy tam imienia, Vanden Budenmajera, podpisany przez rektora uczelni Jana P. Matuszyńskiego. I poczułem się, jakby ktoś splunął mi w twarz. I wszelka subtelność została zniszczona, ponieważ jako widz jestem najwyraźniej takim idiotą, że muszę mieć napisane na ekranie tak, to film inspirowany Krzysztofem Kieślowskim. Poprzez easter egg osadzam go w tym kieślowskim uniwersum połączonym istnieniem fikcyjnego kompozytora Vanden Co może rzeczywiście dla kogoś mogło być istotne? No, pierwsze pytanie z sali, jakie padło na qa to pytanie, czy to było nawiązanie do Kieślowskiego. Czyli najwyraźniej mniej kojarzący fakty widzowie i tak nie zrozumieli twojej symboliki, a ci bardziej są obrażeni za tak niskie spłycanie poziomu. I to prawda, bo Mingun to film dla nikogo. Chyba najbardziej wyczekiwany przeze mnie film na tegorocznych Nowych Horyzontach. Co w sumie ciekawe, bo w repertuarze były głośniejsze tytuły, Dziwniejsze koncepty, i w dodatku to film nagrodzony w Berlinie, a ja tak jakoś niespecjalnie przepadam za tytułami z Berlina. Ale coś mnie od samego początku zaintrygowało w tej pozycji i pokładałem w niej duże oczekiwania. A Different Man w reżyserii Arona Schimberga. I nie wiem czy to zwierzęcy magnetyzm Sebastiana Stana, który w wywiadach przekonywał, jaki to ogromny zaszczyt go spotkał podczas pracy w tym filmie, czy obecność Adama Piersona. Aktora najbardziej charakterystycznego ze wszystkich możliwych, który jednak zaskakuje swoim aktorskim wachlarzem. Film, który w sposób czarnokomediowy porusza zagadnienie ciało pozytywności w zakresie trwałych deformacji ciała. I ten film działa na wszystkich płaszczyznach, w jakiejś mierze jest współczesną iteracją człowieka słonia, ale jednak byłoby to zbyt banalne, więc zarzuca nas też istnym blendem Franza Kawki i Charlie'ego Kaufmana śmieszy, zachwyca, skłania do refleksji, nie infantylizuje zagadnienia, ale też nie emanuje paternalizmem. Rozpoczynamy od klasycznego współczucia, jakie możemy odczuwać wobec osoby dotkniętej neurofibromatozą. Osoby, która z powodu swojej choroby odseparowuje się od społeczeństwa, zamykając się w dość smutnej przestrzeni swojego apartamentu w Nowym Jorku i bez większych złudzeń też próbuje rozpocząć swoją karierę aktorską. Jednak gdy na skutek cudownej terapii Edward dosłownie zrzuca swoją dotychczasową twarz i zaczyna wyglądać jak grający go Sebastian Stan, życie zaczyna nabierać rozpędu. Sukces finansowy i uczuciowy jakby przychodzą same, ale jego życie w dalszym ciągu jest puste. Ten stan pogłębia się, gdy poznaje Oswalda, granego przez Adama Piersona, który pomimo posiadania dokładnie tej samej choroby, cieszy się życiem i w doskonale komiczny sposób z każdą kolejną sceną okazuje się być świetny we wszystkim, za co się zabierze. Metatematyczne apogeum dostajemy, gdy Edward już ze swoją nową twarzą otrzymuje angaż do roli samego siebie, ale z czasów sprzed kuracji i pojawiają się wtedy pytania, które być może część widzów także sobie zadawała i zaczęła zadawać. Czy to etyczne obsadzać kogoś w roli wyłącznie przez pryzmat jego schorzenia, lub czy artyści mogą, muszą tworzyć sztukę wyłącznie w oparciu i ramach własnych przeżyć? Złożeni bohaterowie, wobec których. Nie da się przejść obojętnie i trudno mieć wobec nich jednoznaczną opinię. Są odgrywani idealnie przez aktorski tercet Sebastiana Stana, Adama Piersona i René Rainswee, znanej m.in. z najgorszego człowieka na świecie. Doskonała satyra, która bawi, wzrusza, krytykuje, ale nie prawi morałów. To wszystko składa się na fakt, że A Different Man jest jednym z najlepszych filmów tegorocznych nowych horyzontów. Jakiś czas temu odkryto, że w sytuacjach kryzysowych podczas wydarzeń masowych, gdy wybucha panika, tłum ludzi zaczyna przypominać ciecz i przemieszcza się zgodnie z prawami fizyki cieczy. W sposób bardzo skomplikowany, falowy, pozbawiony inteligencji. Podobny mechanizm można zaobserwować przy generowaniu hype'u, na przykład na jakiś konkretny film. Jedna kropla wzburza cząsteczki dookoła, a one z kolei pobudzają wszystkie inne dookoła, zderzają się ze sobą i w pewnym momencie już nikt nie wie co wywołało ruch i jak się wobec tego zachować. Tak też było w przypadku filmu Agrodrift w reżyserii Harmonego Coraina. Był pokaz na ubiegłorocznej Wenecji, gdzieś coś tam niby wzburzył, ale to było prawie rok temu, więc praktycznie wszyscy zdążyli o tym zapomnieć. Ale przed rozpoczęciem nowych horyzontów fala uderzyła ponownie za sprawą ekonomicznej zasady scarcity principle – niska podaż zwiększa popyt usłyszeliśmy, że rzecz to niesłychana, będzie tylko jeden pokaz wyjątkowego filmu. Potem zwiększona do dwóch i całość zaczęła się nakręcać. Żaden inny film nie miał tak gotowej widowni w sposób niemalże sekciarski, nakręcającej się wzajemnie na ten pokaz. Agro Drift to... to film kręcony kamerami termowizyjnymi. Są ładne kolorki. Gra w nim Travis Scott. Te półtora haczyku to wszystko, z czego składa się ten cały 80-minutowy film. Reszta to repetycja czegoś na wzór gagów, skonstruowanych z czegoś na wzór dialogów, czy bardziej monologów. Historia jest o tym, że jest sobie zabójca, który bardzo często powtarza, że jest zabójcą i ma swoje zabójcze obowiązki. Jest też twerking. Są efekty komputerowe z Devil May Cry, przeplatane nakładkami wygenerowanymi przez sztuczną inteligencję. I choć. Te parę zabiegów mogłoby być podstawą do fascynującego, przełamującego granice filmu, no to niestety nie tutaj. Zapowiedź odjechanego seansu niestety przegrywa ze zmęczeniem i znużeniem uderzającym nas tak po pięciu minutach filmu o niczym. Ładne kolory kamer termowizyjnych frustrują tym bardziej, że wszystkie te ujęcia są... Niebywale leniwe, przypadkowe wręcz, jak gdyby kręcone ręką podchmielonego wuja Stefana na weselu w 1992 roku i będącego operatorem zaślubin tylko dlatego, że jak wracał z Reichu, to akurat kamera VHS spadła z ciężarówki przed nim. Ktoś powie, no to cały Korain, eksperymentator, prowokator, kręcący film pokazujący faka nad tym krytykom, dekonstrukcja czegoś, nie do końca wiadomo czego, ale na pewno się kończy to na izm, wywoływanie emocji za wszelką cenę. Można obrać taki punkt widzenia, to w końcu jest wolny kraj. Tylko to jest poziom i przenikliwość prowokacji sześciolatka, który po raz pierwszy odpiskuje matce, mówiąc zamknij dupę. Nawet nie rozwściecza, nawet nie emocjonuje, nie wzbudza nic poza szczerym politowaniem. Ktoś powie, Kino nowohoryzontowe to takie, że jest powoli, dużo statycznych kadrów, dialogi nie służą do komunikowania się pomiędzy bohaterami, tylko do wygłaszania sloganów, które wiele mówią o naszym społeczeństwie. Jedyną rzeczą trzymającą w napięciu powinno być to, czy wystarczy dla wszystkich obieranych właśnie ziemniaków. Ale rozmawiałem o tym z ludźmi mądrzejszymi ode mnie, z założycielem festiwalu i dyrektorem artystycznym też, i nigdy jakiejś spójnej odpowiedzi nie usłyszałem. Więc to musi leżeć w oku patrzącego. A czyste kino akcji też może być nowohoryzontowe. Co na to wpływa? No, w warstwie formalnej musi być pokazywane na nowych horyzontach, ale dlaczego się tam znalazło? Poza czystą rozrywką i nieszablonowym podejściem musi być o czymś. I taki właśnie jest Monkey Man, debiut reżyserski i scenariuszowy Deva Patela, który nie dość, że obsadził się w roli głównej, to jeszcze dociął swoją rzeźbę tak, że Brad Pitt w Face miałby powody do zazdrości. I tak, jest to brutalna bijatyka osadzona w konwencji zemsty. I tak, w zasadzie nie jest to film, który przełamuje jakieś kinowe bariery i wkracza na inne poziomy percepcji. Nie jest to też film, po którym zostaje w głowie jakaś Konkretna refleksja, choćby introspektywna, dążenie do bycia najlepszą wersją siebie, czy smutek spowodowany współczesną kondycją społeczną. Chociaż nie, to w sumie akurat jest, ale warstwa emocjonalna została tutaj połechtana w 100%, a te emocje. To pragnienie sprawiedliwości, naprawienia krzywd i pobudzenie adrenaliną. Monkey Man to przestylizowany neon noir osadzony w realiach współczesnych indii. Główny i w zasadzie bezimienny bohater zarabia na życie biorąc udział w ustawionych podziemnych walkach. Rozpoczyna też swoją drugą robotę pracę od najniższego szczebla w ekskluzywnym, nocnym klubie. Jednak sposób, w jaki tę pracę otrzymał. Poprzez bardzo skomplikowaną operację kradzieży torebki menadżerki po to, aby wspaniałomyślnie ją zwrócić i przy okazji poprosić o zatrudnienie, zdradza jakieś ukryte intencje. Zapoznaje się z przestrzenią, mapuje sobie środki bezpieczeństwa zastosowane w lokalu, wie, gdzie przebywają VIPy i kto może posiadać broń palną w tle gdzieś tam jest polityczna rozgrywka. Zbliżające się wybory zdają się rozstrzygać na korzyść prawicowej frakcji o zabarwieniu powiedzmy konserwatywnym. Partii kierowanej zza kulis przez miliardera i duchowego guru, partii kojarzonej z brutalnym rozprawianiem się ze społecznością transpłciową. Jak szybko się dowiadujemy, świat wysokiej polityki jest ściśle powiązany z przestępczością zorganizowaną, która jest w klubie. A nasz bohater, który w ringu występuje w masce małpy, w w nawiązaniu do hinduskiego mitu o Hanumanie, planuje wykonanie chłodzącej się przez 20 lat zemsty. To tak z grubsza. W paru momentach film ten przełamuje ustalone konwencje zarezerwowane dla tego rodzaju kina, zwalniając tempa i pozwalając wybrzmieć tragicznym retrospektywom czy sennym wizjom, ale nawet one są napędzane narkotykowym upojeniem. A tak to mamy brutalne bijatyki z naprawdę świetnie zaplanowanymi choreografiami i karkołomnymi akrobacjami przypominającymi kultową serię The Raid, zawrotne pościgi przez całe miasto, które śmiało można byłoby stawiać obok Mission Impossible czy serii z Jasonem Burnem oraz treningowy montaż, który totalnie przypomina ten z Disneyowskiej Mulan. A to wszystko w mrocznej i przepięknej otoczce, która często oddaje hołd klasykom gatunku jak Wejście Smoka czy, czy filmy Johna Woo, sięgając także po nowsze klasyki jak tarantinowski Kill Bill Django czy Drive Nicolasa Windingrefna. Doskonała rozrywka, która w jakiś wykręcony sposób jakoś tam przybliża indyjskie realia systemu kastowego i smutnej rzeczywistości tych znajdujących się najniżej, zmuszonych do życia w przemocy. Dev Patel rozpoczyna swój nowy rozdział filmowy ze sporą brawurą, która doskonale się opłaciła. Wszak film współprodukował Jordan Peele i można dostrzec podobieństwa obu panów w poprawianiu jakości kina gatunkowego. A jeżeli ktoś jest niezadowolony z prostoty pokazywanej opowieści, to ja mam jedno pytanie. Jeżeli nie zachwyca was film ze sceną, w której grupa wykluczonych i zaszczytych hindziu, czyli przedstawicieli kulturowej trzeciej płci w Azji Południowej, uzbrojona w sierpy i sztylety, zaczyna gać i bić faszystów po twarzy, to czego wy tak naprawdę chcecie od tego kina? To było nowohoryzontowe, coś obejrzanego. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Coś obejrzanego.